Magdo, milion siedemset widzów Sztuki Kochania w tym momencie. Ponad, to jest fenomen. Skąd ten fenomen się bierze?
To jest bardzo dużo, szczególnie jak na kino, które nie jest taką oczywistą rozrywką, komercją, bo wiadomo, że na taki wynik z reguły mogą liczyć komedie romantyczne bądź też superprodukcje, co nas bardzo cieszy. Myślę, to, że to tylko pokazuje, jak bardzo sztuka kochania i Wisłocka jest nam ciągle potrzebna. Myślę, że to jest najlepsza odpowiedź na to.
Tak, bo ja myślę, że widzowie tutaj idą do kina, żeby zobaczyć właśnie tą sztukę kochania w twojej, w twoim wykonaniu.
Ja myślę, że ten film wstrzelił się też w bardzo dobry moment i w bardzo dobry okres i że ten film jest po prostu bardzo potrzebny.
Zdecydowanie. Nie wiem, czy pamiętasz, ja pamiętam nasz pierwszy wywiad, to była Różyczka.
Różyczka?
Tak. To było już kilka lat temu. Jaką drogę wykonałaś zawodową od tego czasu?
Myślę, że wykonałam drogę zawodową ogromną, ale Różyczka była bardzo dużym sukcesem w moim życiu. Pamiętam, że wtedy bardzo wiele osób mi powtarzało, że żadnej ciekawej roli długo nie dostanę. Zdarzyła się Michalina Wisłocka, teraz słyszę to samo. Mam nadzieję, że ta rola ciągle na mnie czeka, rola życia i że zagrać rolę życia w wieku trzydziestu ośmiu lat byłoby naprawdę smutno. Ale ja pokornie pracuję przez całe lata, dużo w teatrze i, i mm, ta droga życia, którą wykonujemy, te produkcje, które nas spotykają, często nie są zależne od nas, więc mam świadomość, że miałam kupę fartu, dostając taką propozycję.
Ale ja nie wierzę, że po tej roli nie dostałaś żadnej takiej propozycji, która by cię tu satysfakcjonowała w tym momencie.
Jeszcze nie.
Ale myślę, że wszystko przed tobą, bo jesteś aktorką ambitną, utalentowaną, co dokładnie widać w tym filmie, także namawiamy reżyserów.
No, zobaczymy, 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 ale trzymać kciuki możesz.
Dobrze, to może na koniec jeszcze, jak pracowało się z Marysią Sadowską na, przy tym filmie?
No ja jestem w Marysi absolutnie zakochana, to jest taka modelowa współpraca. My się spotkałyśmy po raz pierwszy w pracy, ale bardzo nam mocno zażarło, także bardzo, bardzo sobie cenię tę współpracę.
Wiem, że Marysia przygotowuje nowy film o kolejnej znanej postaci, może tam znajdzie się też rola dla ciebie.
Pożyjemy, zobaczymy.